Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Pan nasz Jezus Chrystus powiedział: jeżeli oni zamilkną, kamienie wołać będą. I my jesteśmy tym kamieniem sprzeciwu. My, którzy głosimy katolicką naukę, która jest bezkompromisowa i zawsze stawia właśnie człowieka po stronie życia. A Bóg jest tym życiem. Bóg, którego ten świat chce ocenzurować, ograniczyć, a w szczególności wyrzucić ze życia społecznego. Powiedzmy sobie wprost, życie bez Pana Boga jest nędznym pasożytowaniem człowieka, który jest pozbawiony sensu i celu. Tak naprawdę nie wie sam, po co tutaj jest. I my również dostaliśmy po prostu kolejnego bana na tej diabelskiej, lewackiej platformie właśnie przez to, że jesteśmy głosem sprzeciwu wobec tego świata. Są przede wszystkim, nie możemy się poddać, musimy dalej głosić, musimy iść i właśnie niczym tutaj wspomniany święty ojciec Pio, który co prawda może nie udzielał się jakoś tak publicznie, ale to nie znaczy, że jego modlitwy nie były skuteczne. Właśnie wręcz przeciwnie. Nasze modlitwy będą tym bardziej skuteczne, ilekroć my będziemy się wspólnie razem łączyć z nimi, a przez to łączyć się z sercem naszego Pana Jezusa Chrystusa. A więc wedle Jego własnych słów, tam gdzie dwóch lub trzech jest w imię moje, ja jestem między nimi. Zapraszam Was na dalszą część kontynuacji naszych rekolekcji. Teraz od 18, czyli od dzisiaj do 20 stycznia będą one odbywać się na YouTube'owym kanale Święty Kościół Katolicki, na który serdecznie zapraszam oraz załączam, jak on wygląda na YouTubie, żebyśmy mogli dalej kontynuować również nasze różańce antyaborcyjne, a w szczególności rekolekcje zawierzenia Niepokalanej, a przez jej ręce naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi w sposób idealny, tak jak polecił nam święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Ale dzisiejszy live odbędzie się także o godzinie 16:30, jak było to planowane, tylko zmieniamy platformę ze względu na to, że ta banda lewaków przez masowe zgłoszenia zablokowała mi na 3 dni możliwość transmitowania na tej także lewackiej i diabelskiej platformie. Jestem tylko tutaj po to, żeby głosić wam Pana Boga właśnie z powodu miłości do Niego i dla was ze względu na Niego. A więc kolejny ban do kolekcji i do zobaczenia, mam nadzieję, na załączonym tutaj kanale. Jeżeli chcecie, możecie zasubskrybować i tam również pojawiają się filmiki z TikToka. Tam są nawet filmiki, można powiedzieć, archiwalne, których już nie ma na tym nowym kanale, który nie wiem ile tak szczerze jeszcze przetrzyma z racji tego, że już mam na nim ostrzeżenie i kolejny filmik ląduje, że tak powiem, na indeks filmów zakazanych. Do zobaczenia na kanale Święty Kościół Katolicki na YouTubie. Zapraszam Was serdecznie, tam będziemy prowadzić naszego live'a z różańca antyaborcyjnego i przez 2 dni kontynuować nasze rekolekcje przed zawierzeniem Niepokalanemu Sercu Maryi, a przez to serce naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Nie bójmy się bana, nie bójmy się tych zakłamanych lewackich cenzorów. Głośmy miłość Pana naszego Jezusa Chrystusa, a największym przymiotem tej miłości jest prawda, na którą głuchy jest ten świat.